Naturalne, domowe sposoby na piękne oczy i włosy. Odkryj domowe triki dla pięknych włosów i oczu. Każda kobieta pragnie, by jej oczy uwodziły blaskiem i siłą. Każda kobieta chce zachwycać pięknymi włosami. Ten artykuł pokaże, jak naturalnie usunąć cienie pod oczami. Nauczysz się też robić domowe maseczki do włosów. Zaczynajmy. Domowe sposoby na cienie pod oczami. Cienie pod oczami szpecą twarz. Postarzają cię i sprawiają, że skóra wygląda na zmęczoną. Istnieją jednak naturalne sposoby na usunięcie cieni pod oczami. Oto one. jeden. Zalej łyżeczkę zielonej lub czarnej herbaty wrzątkiem. Odstaw napar pod przykryciem na pół godziny. Namocz waciki w naparze i połóż na oczy na dziesięć minut. Zmieniaj kompres co dwa minuty. dwa. Zalej łyżeczkę szałwi, pietruszki lub rumianku pół szklanki wrzątku. Przykryj i pozostaw do zaparzenia na piętnaście minut. Nałóż na powieki wacik nasączony naparem. Możesz też użyć tego naparu do kuracji. Ostudź połowę, ogrzej resztę, nakładaj na przemian ciepłe i zimne waciki. trzy. Zalej łyżeczkę kwiatów, bławatka pół szklanki wrzątku, odstaw na piętnaście minut. Nakładaj napar wacikami przez dwadzieścia minut. Przyłóż pół ciepłego, ugotowanego ziemniaka do powiek na pół godziny. Możesz też nałożyć na powieki zmiażdżone liście mięty lub twaróg. Domowe, naturalne maseczki na piękne włosy. Według mnie domowe maseczki działają lepiej niż sklepowe odżywki. Warto poświęcić czas, by mieć piękne i zdrowe włosy. Po nałożeniu maski owiń głowę folią i ciepłym ręcznikiem dla lepszego efektu. Nałóż każdą maskę na umyte włosy na dwadzieścia do trzydziestu minut. Następnie spłucz maskę. Maska z skórki banana. Zjadłeś banana? Użyj skórki do zrobienia maski na włosy. Zmiel umytą skórkę, dodaj dwa łyżki oliwy z oliwek. Możesz też dodać dwa łyżki soku z aloesu. Maska aloesowa. jeden. Zmiel liść aloesu i płatki owsiane. Dodaj łyżkę oleju do tej mieszanki. Wmasuj powstałą pastę we włosy i skórę głowy. Maska aloesowa. dwa. Do soku miąższu z aloesu dodaj łyżkę oleju i żółtko. Nałóż na włosy. Maska aloesowa trzy. Do aloesu dodaj napar z pokrzywy. Napar. Zalej łyżkę pokrzywy, jeden dwa szklanki wrzątku, zaparzaj piętnaście minut pod przykryciem. Dodaj łyżkę soku z cebuli lub czarnej rzepy. Nałóż na włosy. Maska pieprzowa. Zmiel pieprz, dodaj maślankę i łyżkę oleju. Wmasuj we włosy. Używaj naturalnych środków dla pięknych oczu i włosów.